Cześć, witamy Was w piątek, piąteczek, piątunio. Zapraszamy Was na nasze pogadanki o filmach, ale też dzisiaj będzie o tym, że w Bielsku można zobaczyć film za darmo.
Niekoniecznie w kinie.
Niekoniecznie w kinie, no ale to opowiemy Wam już za chwilę, zobaczcie.
Zapraszamy.
To ja może zacznę od tego kina, bo znaczy kina, nie do końca kina, o filmie, bo okazuje się, że w Pałacu Rosta w każdy czwartek można sobie obejrzeć film za darmo.
Za darmo. O godzinie 17.
I co ciekawe, nie są to filmy, które są słabe, bo to są nowe filmy, stare, a no takie, to jest właśnie ciekawe, że zwykle jeśli chodzi o nowe filmy, to są zwykle rzeczy płatne, a tutaj chyba w ramach kultury szeroko pojętej, żebyśmy mogli się dokształcić kulturowo, dali nam taką możliwość.
Nowe, stare. Repertuar jest wybierany tak naprawdę na podstawie głosowania, więc na przykład w lutym były to filmy o miłości. No i wybierane były tytuły konkretne.
Tak. Tak. Organizatorem jest Biblioteka Wojewódzka, Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka.
W Bielsku Białej.
Tak.
Dokładnie.
No i to co ciekawe, no bo tu już mówiłaś o tym, że w tym miesiącu to były filmy miłosne. Jeśli chodzi o to, co będzie w przyszłym miesiącu, to możecie zobaczyć na stronie właśnie Biblioteki Wojewódzkiej.
Albo na ich profilu na Facebooku zawsze tam tworzą wydarzenia odnośnie każdego filmu. No i cykl cały nazywa się Filmosfera.
Mhm. Tak.
No i właśnie to jest fajne, że odbywa się w tym Pałacyku Rosta, gdzie są klimatyczne wnętrza. Nie ma tam reklam.
Jestem ciekaw tylko jak akustyka, bo no jednak to nie jest taki budynek, który został stworzony do oglądania filmów.
Ja myślę, że przetestujemy. Jeżeli wpadnie nam w jakiś tytuł, podpasuje, to na pewno się wybierzemy, właśnie żeby zobaczyć, jakie są doznania w takich wnętrzach, a nie w sali kinowej.
Mhm. Tak.
Nie ma reklam, tak jak wspomniałam, dla nas to jest bardzo duży plus. Nie ma popcornu, no dla mnie to trochę mniejszy plus.
To jest plus minus, bo oszczędzasz pieniądze, ale no nie zjesz popcornu, więc no.
No, ale można się wybrać, podziwiać wnętrza, chociaż pewnie będzie tam w czasie seansu ciemno, no ale zawsze to jest trochę coś innego niż standardowe wyjście do kina.
Mhm. Mhm.
Więc uważamy, że warto i myślę, że chociaż nas tam jeszcze nie było, to możemy polecić.
Tak.
A jak się wybierzemy, to na pewno opowiemy, jak było.
Być może nawet coś nagramy. Także zapraszamy do oglądania tych piątkowych odcinków, bo może będzie coś ciekawego.
A jeśli chodzi o standardowy nasz cykl odnośnie repertuaru kinowego, to wybraliśmy dwie premiery.
Tak.
Pierwsza to jest film Ocaleni.
No i premiera jest dokładnie dzisiaj w Polsce. I to jest film oparty na faktach. Już kiedyś wspominaliśmy, że lubimy filmy albo oparte na faktach, albo inspirowane prawdziwymi wydarzeniami. No tę historię to znają chyba wszyscy, bo są to prawdziwe wydarzenia sprzed 2 lat.
No oprócz mnie, ja akurat nie słyszałem o tym, ale teraz już wiem, o co chodzi, więc teraz już znam.
Dotyczy ten film i została pokazana tam akcja ratunkowa w Tajlandii. Chodziło tam o drużynę piłkarską i jej trenera. Wybrali się oni na zwiedzanie jaskini i niestety przyszedł przypływ, który tę jaskinię zalał. I co prawda dość szybko akcja ratunkowa się rozpoczęła, bo matka jednego z piłkarzy zawiadomiła policję, że jej syn nie wrócił do domu. No i szybko zaczęli ich szukać. Trwało to dość długo, bo od 23 lipca do 9 sierpnia, więc dość, dość długo. No i tam było takie zagrożenie, że nie przetrwają tyle czasu bez jedzenia i picia. No, powzięto różne środki, bo wypompowywano też stamtąd wodę, żeby do nich dotrzeć. Niestety podczas tej akcji ratunkowej jeden płetwonurek zginął. Człowiek, który tam dostarczył jakby tlen do tej jaskini.
A, no tak, no bo to też jest istotne.
Tak. No, sukces tak i tak całej akcji, bo wszyscy zostali uratowani. No i ten film o tym opowiada, pokazuje to, jak na skalę międzynarodową tak naprawdę była to akcja ratunkowa, bo z wielu krajów przylecieli tam ratownicy, żeby im pomóc.
Tak, no taka akcja wymaga wyjątkowo wyspecjalizowanych ratowników, bo no, sam fakt nurkowania, że ktoś potrafi nurkować, tutaj niewiele zmienia, to trzeba jeszcze nurkować w ekstremalnych warunkach w jaskini, więc no tutaj nie dziwię się, że specjaliści z całego świata się tam zbierali.
W jaskini. Nie widzieliśmy oczywiście jeszcze filmu, widzieliśmy tylko zwiastun.
Natomiast tak.
Oczywiście no, został w takiej tendencji podniosłej nagrany, no i w sumie słusznie.
Ale bardzo fajnie, wydaje mi się, po zwiastunie oczywiście oddali tą całą historię. Trochę emocji, bo wiadomo, historia jest emocjonalna. Natomiast myślę, że będzie to dobry film.
No i tutaj tylko muszę wprowadzić jedną poprawkę. Oni zaginęli 23 czerwca, a odnalezieni 2 lipca. Więc nie lipiec, sierpień, a czerwiec, lipiec. No, ale jeżeli lubicie filmy oparte właśnie na prawdziwych wydarzeniach, no albo chcecie zobaczyć, jak wyglądała ta akcja ratunkowa, bo myślę, że oni tam starali się to odwzorować bardzo dokładnie, właśnie ze względu na to, że świat tak naprawdę żył w tym czasie tą historią i wszyscy dopingowali ratowników i liczyli na to, że uda się chłopców uratować. Więc jeżeli lubicie takie filmy, to oczywiście zapraszamy do kina. No my raczej, myślę, jeśli obejrzymy, to raczej już w warunkach domowych.
jak film będzie dostępny.
Oczywiście nie mówimy tutaj o piraceniu, tylko o takim warunkach domowych, ale kontrolowanych, płatnych, także żeby tutaj nikt o piractwo nie posądzał.
Drugi film, zupełnie inny klimat, bo jest to komedia, można powiedzieć komedia kostiumowa, oparta na powieści Jane Austen. No to jest taka bardzo znana autorka, chociaż ja muszę przyznać, że nie czytałam żadnej książki, ani książki, na której bazuje ten film.
No ja też niestety nie.
Jest to film Emma.
Ale to nie, tu jakby tutaj też te piątki myślę nie są takie w ogóle, prawdę mówiąc, nie chcielibyśmy tutaj się uważać za specjalistów w dziedzinach, bardziej ludzi, którzy gdzieś tam czasami oglądają filmy, więc mają jakieś swoje zdanie, no i ja uważam, że naprawdę nie trzeba czytać wszystkich książek, żeby można się było na jakiś temat wypowiedzieć. No ale jeśli chodzi o ten zwiastun, bo też tutaj mówimy o zwiastunie, to to, co mi się podobało osobiście, to to, że jest taki bardzo, bardzo kolorowy, wręcz przekolorowany trochę.
Chyba o to w tym chodzi, bo ma to być komedia, więc oczywiście są takie sceny zabawne, komediowe wybrane do tego zwiastunu. No i warto tutaj powiedzieć, że nie jest to pierwsza ekranizacja tej powieści. Pierwsza była w 96 roku i tam grała Gwyneth Paltrow. Jeden Oscar za muzykę oryginalną do komedii i musicalu. No i też obejrzeliśmy sobie zwiastun, bo nie oglądaliśmy tego filmu. Ja powiem szczerze, że nie lubię tak wracać do starszych wersji, raczej będę wolała obejrzeć tą nową.
No, prawdę mówiąc, no. Tą nową. Też tak myślę.
I tutaj, jeśli chodzi o aktorkę w tej nowej wersji, to jest Anya Taylor-Joy. Ja sobie trochę tak sprawdziłam jej historię, jeśli chodzi o repertuar, czy bardziej jej dokonania filmowe. Bo najpierw myślałam w ogóle, że to jest inna aktorka, ale właśnie patrząc na to, w jakich filmach występowała i też w serialach, no to szczerze mówiąc nie oglądałam jeszcze nic, gdzie ona występowała, ale widziałam, że występuje w takim serialu kostiumowym. I tak sobie pomyślałam, że może dlatego została wybrana też do tej roli, bo już się w takiej sprawdziła.
Ona w ogóle, ona jest taka przekolorowana jak ten film trochę, więc myślę, że to też chodzi...
Miniaturzystki to był taki serial.
Okej, no.
A nawet mnie zaciekawił, że zastanowiłam się, czy to nie będzie kolejny serial, który będziemy oglądać.
Kto wie. Natomiast właśnie patrząc na tą aktorkę, mam wrażenie, że ona jest tak samo przekolorowana jak ten film. Już nawet nie chodzi o to, czy jak się tam maluje, czy jak się ubiera, ale chodzi mi o wygląd, taką urodę, nie?
Ona ma taką urodę ciekawą, bardzo, no.
Że pasuje do tej roli, wydaje się.
Ale tam i fryzury, i stroje, i te wnętrza, tak, wszystko jest takie bardzo kolorowe i takie trochę abstrakcyjne.
No, takie ciekawe.
Bo porównując sobie do tego z 96 roku, to tam no w ogóle była inna tendencja, jeśli chodzi o tworzenie zwiastunów. Więc tu jest już duża różnica. I też jest tak komediowo przedstawiony, wiadomo, no bo to jest komedia.
Tak.
Ale jednak aż tak kolorowo nie było.
No nie, nie, aż tak nie. Czy to myślę inne czasy, więc też teraz mamy trochę inne możliwości.
Tak. Więc jeśli ktoś lubi filmy kostiumowe, a znamy sami takie osoby, które lubią te czasy, właśnie te stroje.
Mhm.
No i oczywiście ten element komediowy, no to polecamy jak najbardziej. No i zawsze warto, tak jak my, obejrzeć najpierw zwiastun, żebyście później nie byli rozczarowani. Także zachęcamy, zapraszamy. I jeśli dobrze będziecie się na tym filmie bawić, to dajcie znać.
To wszystko w dzisiejszym To Nie Tak. Na koniec chcemy Wam zadać pytanie, na jaki film wybieracie się w tym tygodniu?
Albo w ten weekend.
Tak, no mamy weekend przed sobą, więc możliwości są duże. Dajcie nam znać w komentarzu, a tymczasem chcemy Was zaprosić do subskrypcji, do dania łapki w górę przy tym filmie, jeśli się Wam podobał. No i dodatkowo obserwujcie nas na Instagramie i na Facebooku.
No i zapraszamy w następnym odcinku. Do zobaczenia.